Niektórzy jedzą pomidory, niektórzy jedzą ogórki, niektórzy lubią pizzę. Podobno metale piją krew i jedzą koty. Dziś pytaliśmy się przechodniów z Elbląga, kim są metale i czy faktycznie jedzą koty. Jak pana zdaniem wygląda człowiek, który słucha takiej ciężkiej muzyki metalowej?
Jak? Każdy słucha to, co lubi.
Normalnie wygląda.
Jak ma wyglądać? To, że ma dłuższe włosy?
Jak ma wyglądać? Normalnie.
Normalnie.
Ten człowiek jest bardzo wysportowany i szczerze mówiąc, ten człowiek nie ma, jakby to powiedzieć, perspektywy życiowej.
Pewnie rozpuszczone włosy długie, jakieś cienie czarne pewnie. Nie wiem, jeszcze na czarno ubrany.
Typowy metal, glany, spodnie bojówki i taki plecak kwadratowy.
Różnie może wyglądać. Może być przebierańcem, a może być całkiem normalnym człowiekiem przecież, nie?
No chyba tak ciężko się też ubiera na czarno. Włosy na żel, ciężkie buty. No pewnie tak. Broda.
Jak pani zdaniem wygląda taka osoba, która słucha ciężkiej muzyki metalowej?
Jak to się, ojejku, nie wiem, jak to odpowiedzieć wam. Muzyki. No mów.
No zależy w jakim wieku, nie? Bo młodych to pobudza trochę, nie? A starszy mnie denerwuje, na nerwy działa trochę. Bo widzę na siłowni chłopaki ćwiczą, to też taka muzyka to bardziej pobudza, nie?
Obojętnie jakiej? Jakiejś hip-hopa.
No co, ciężki metal. To mi się kojarzą z takimi, nie wiem, brudasami w sumie. Jeszcze takie jakieś glany, nie wiem, to takie no... Niefajne, niefajne towarzystwo w sumie.
Czym twoim zdaniem charakteryzują się ludzie, którzy słuchają metalu?
Nie mam swojego zdania, akceptuję każdy rodzaj muzyki, natomiast ten rodzaj jest mi zupełnie obcy.
Inteligencją.
Nie znam muzyki metalowej, ale jeżeli ktoś jej słucha, to widocznie warto.
Ja se lubię włożyć dwie śrubki w uszy i wtedy słucham metalu.
Jak jej słuchają cały czas i cały czas w życiu będą według tej muzyki robili tak rzeczy niektóre, tak to po prostu to szkodzi.
To można każdą muzykę tak posłuchać, bo też słucham. Bardzo dobra, fajna muzyka.
A czy wie pan może, skąd się wziął ten stereotyp, że ci ludzie to sataniści i jedzą koty?
No, może są smaczne te koty.
Stereotypy zazwyczaj się biorą stąd, że znajdzie się jedna taka osoba, ktoś ją zauważy i twierdzi, że wszyscy są tacy sami.
Ja nie słyszałam o tym.
Co robią?
Jedzą koty?
No to jakaś głupota.
No chyba tak.
Wymysł na pewno starych pryków.
Ja kiedyś jak za młodu też słuchałam metalu i nie mam zielonego pojęcia, skąd to jest.
Słyszałem coś
Ale wie pan, nie chcę zabierać głosu, prawda, w tej materii, ponieważ nie znam się na tym. Także trudno mi coś powiedzieć na ten temat.
Nie wiem skąd. Może z tego, że tak wyglądają dziwnie. No wygląd to właśnie takie. Ten ich ubiór i w ogóle taki czarny klimat, nie? To tak się kojarzy z tym. No i oni w ogóle lubią tam Biblię szatana, to tam już w ogóle kosmos.
To może być zabawne, możemy <laughs> na to akurat, że jedzą koty, jest dobrym chwytem marketingowym. Lecz bierze się to pewnie z tego, co widzimy podczas koncertów, z relacji telewizyjnych, kiedy ci wszyscy młodzi ludzie machają tymi swoimi długimi włosami, rzucają się ze sceny. Jednak wygląda to trochę niebezpiecznie i dziwnie <laughs> dla osoby z zewnątrz.
Jak lubią koty, no to trudno co. Niech jedzą.
Nie, to są bujdy.
Może to wyszło stamtąd, no. <laughs> No, może to wyszło stamtąd.
To są ludzie normalni. Są normalni ludzie. Naprawdę. Ja też słucham ostrej muzyki.
Ludzie są idiotami i są ograniczeni psychicznie i po prostu no, nie potrafią patrzeć na ludzi normalnym, prawdziwym wzrokiem. Tak samo jak każdy rastafarian powinien palić zioło i być zajebany cały czas. Tak jak ja! Na przykład. No i takie jest życie.
Może ubiór, wie pan, bo skóra, buty, glany, może to samo tak świadczy. Nie? Znaczy nie świadczy, tylko takie sprawia wrażenie.
Nie wiem, może po prostu chcą zaimponować, nie wiem, że są lepsi, silniejsi. Nie mam pojęcia, nie interesuje mnie to. To jest straszne.
A sądzi pan?
Ja uwielbiam koty, uwielbiam zwierzęta w ogóle to.
Owszem, jakieś tam załóżmy w tekstach piosenek na pewno się przewijają jakieś symbole, czy nawet na okładkach takich płyt przewijają się symbole, załóżmy satanistyczne, no ale co nie znaczy, że osobiście są wyznawcami szatana i tam czczą go w piwnicy, nie?
Może odnośnie jedzenia kotów to nie za bardzo. Znaczy to wiadomo, że są jakieś stereotypy, które gdzieś się tam utrwaliły przez to, że z tą kulturą wiąże się tak ten kult jakby szatana, ale to jest w ogóle, to są dwie różne rzeczy. Chodzi o to, że ludzie, którzy wyznawcy tam tej religii, w cudzysłowie, utożsamiają się z kulturą właśnie metalową i taką chyba hard rockową. I przez to to jest związane, ale nie należy tego uogólniać.